Chciałam Państwa serdecznie powitać na trzecim już spotkaniu z cyklu Creative Mornings. Takim głównym celem naszego projektu jest wspieranie przedstawicieli branż kreatywnych.
Nie przegap żadnej okazji, tak? Bo nigdy nie wiadomo, co zaprocentuje, czyli jakakolwiek, nie wiem, artykuł, bo też piszemy na przykład artykuły do różnych gazet. Ten artykuł oczywiście nie jest w żaden sposób płatny, ale warto go napisać, bo pod koniec będzie podpisane, że napisała go Asia Real-Studzińska ze StudioLOKO i to, miejmy nadzieję, wygeneruje chociaż jedno wejście na naszą stronę i potencjalnego klienta, który może do nas przyjść z prośbą o projekt.
Z naszego doświadczenia wynika, że na początku zakładania własnej działalności, jeżeli jest to działalność, że tak powiem, produkcyjna, nie należy nastawiać się na zyski, z których będziemy mogli się utrzymać.
Trzeba tak naprawdę pracować cały czas na markę, pracować na tą firmę, żeby się rozwijała.
Pani Ewa Ziółkowska.
Chciałabym teraz zaprosić do części networkingowej.
Proszę Państwa, zapraszam do zmiany stolików.
Ja widziałam to ostatnio.
Ispirazione su una scola.